Dobra, siemano widzowie i tu sobie zaczniemy właśnie filmik w tym tutaj oto miejscu, bardzo słynnym miejscu, gdzie zawsze często po prostu zaczynałem moje filmy. I widzowie, słuchajcie, sprawa wygląda następująco. Jak wiecie, lecimy z daily, znaczy no będę się starał robić daily, oczywiście, ale słuchajcie tego, pomyślicie sobie, ty, no nowa edycja, zaś kopać i tak dalej, ciężko itemy w ogóle. A co jeśli wam bym powiedział, że widzowie, kit gracz odbiera sobie miecz flesza, seta generalnie no jakiś lepszy, szóstka, siódemka, coś takiego, i ósemka wiadomo, ale tak myślę, że szóstka na spokojnie. No wiadomo, refile, fajerwerki, no i no jak was stać na pajęczyny, możecie sobie kupić kobłęby. I widzowie, już wam idę pokazać, że zobaczcie, jaki jest damage, naprawdę, nie trzeba mieć jakiegoś dobrego miecza, wystarczy, tylko sobie to kupimy, wystarczy, naprawdę widzowie, wystarczy ten miecz i naprawdę jest łatwo zabić typa. Tylko generalnie w LC, chłop musi być w LC, no nie, w klacie raczej ciężko, ale jak chłop jest w LC, to do zabicia widzowie. To jest do zabicia. Dobra, czekajcie. Do openingu oczywiście przejdziemy, to na spokojnie, tylko po prostu chciałem dać was szybkiego protipa, bo nie wiem, czy to jest taki krzyżek błąd, czy tak ma być. Nie wiem, na razie działa, więc jest git, więc sobie korzystajcie. Ej, nie wiem, czy za głośno jest ten Minecraft. O kurde, to coś mi się zbugowało, dobra. No i co, lecimy sobie poszukać po prostu jakiegoś gracza, który sobie... O, tu na przykład w LC jest chłop. No ale jeszcze sobie uciekł, czekajcie. Dobra, ja mam incognito w ogóle. O kurde, mocny damage. Ale czekajcie, no i patrzcie, mamy sobie tu typa, którego no nie umiem trafić, bo jestem troszeczkę upośledzony. No chodź. Ej, dobra, jestem jakiś upośledzony, czy o co tu chodzi? Czy jestem jakiś, nie wiem. O, patrzcie. Łatwo zabić, naprawdę, łatwo. O, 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 o. Nie. No, zabrali killa, widzowie. Generalnie byłby już kill, no nie. No co za gość, ty. Wszedł sobie w niego, no. Nieźle. No i widzicie, już by miał killa, bo chłop już panikę ma. I naprawdę, widzowie, jest łatwo zabić, <laughs> więc wbijajcie i po prostu grajcie, bo nawet nie musicie nic. Kita gracza, no wiadomo, seta są ogarnąć i tak dalej, no ale to jest chwila, no ile. To jest chwila, widzowie, tak czy siak. Ej, dobra, tu mamy fajnego gościa. Aj, czapę. No. Czemu ma... Czekaj, czemu chłop... W kicie gracza? Co jest? Ty... Stary. Dobra, nie, nie śmieszajmy się, po prostu nie. Niech sobie gra, niech sobie gra. Poszukajmy jeszcze raz, jeszcze dam wam przykład, jeszcze wam dam jeden przykład. Dobra, jest tu chłop. Będzie uciekał? Dobra, ale już oczywiście ktoś mi plecy robi, no. Stary. No chodź teraz. No i co, stary? Bijesz się? Bijesz się?
No ale stary, bez klaty, bez klaty, wariacie. Bez klaty, naprawdę. Chilluj, bro, chilluj. Bez klaty, okej? No i patrz, zakłada klatę. Jakby nie założył klaty, to chłopa nie ma. No chłopa po prostu nie ma, no ale jest inny, no będzie się w klacie bił, no i tyle, no. Tu ma już fajerwerki, a więc tego zostawimy akurat, tego akurat widzowie nie bijemy. Dobra, ale tu mam jednego. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Patrzcie, patrzcie, chłop ucieka. O kurde, ja mam, widzowie, miecz flesza. Czajcie, chłop se ucieka, chłop ode mnie ucieka, ja mam miecz flesza, no. LOL, lol, lol. Mówię wam, easy, easy widzowie, no. Nie trzeba mieć itemów. Zabijacie sobie typa tako. Patrzcie na to. O kurde. Ej. Oczywiście tekstur pack, widzowie, wszystkie mody, launcher i tak dalej. Zapraszam na Discorda, tam normalnie się pytacie, a ja wam odpowiadam wszystko. Więc wbijajcie link w bio. Wbijcie sobie. Dobra. A jaki jest najlepszy set? Chyba Darth Vader, tak? Chyba coś takiego było. Ej, patrz, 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 patrz. Patrz, patrz. Nie, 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 lagi, lagi, lagi. Halo, Mikols, halo, Mikols. Napraw serwer troszeczkę, bo coś laguje. No i nie wiem, no ale kolejny kill by był łatwy, no. Lol, lol, widzowie, lol. Naprawdę. Wbijajcie i grajcie. To kurde, nie trzeba dużo itemków kopać i macie fajną bitkę, fajnie sobie spędzicie czas. Nawet nie musicie mieć ekipy, nie? Naprawdę. Ej, ale nie wiem, jakieś minimalne lagi są. Ej, on go za... Czekaj, czekaj, on go zabił? Nie, no chyba nie. Minimalne lagi są, widzowie. Przez to ciężko się troszeczkę teraz bije. Dobra. Dobra, no chyba już widzowie wam, chyba wam już udowodniłem. No wydaje mi się, że już wam udowodniłem to, jak to wygląda, nie? Tak mi się wydaje, no. Więc chyba was zaciekawiłem, żeby wbić na ten serwer i tylko spróbować, no nie? Bo sami widzicie, że ja naprawdę nie kupowałem ani nic, w ogóle jeszcze nie dostałem w ogóle za TikTok i tak dalej rzeczy. O kurde. Patrz! Nie wiem, jakiś... Ja jest, nie wiem, jakiś jestem... Nie wiem, no... Nie wiem, zwiększam sobie troszeczkę. Myślę, że 77? To może być git teraz. Dobra, 13 fajerwerków, widzowie. Od ostatniej fajerwerki pokażę wam ostatni przykład i przechodzimy do openingu po prostu. Dobra, tu mamy gościa, który jest który chyba jest odpalony, no chyba jest odpalony, bo... No i spierdziela, no. Sojusz, sojusz. Nie, no nie, no bez klaty, bez klaty, wariacie. Dobra, ostatnie 9 fajerwerek, ostatnie 9 fajerwerek i robimy to, robimy to. To jest mój, ten... Dobra, no. Stary, stary.
Dobra, no klatę założył, zarobiście. Ale ten nie ma klaty. I zabił, już założył. Co jest? Co jest, kur... Nie, już fajerwerek nie mam. Ja pierdzielę, ty. No ale dobra, no udowodniłem. Wydaje mi się, że napiszcie w komentarzu, no raczej tak, no raczej wam udowodniłem, że póki to działa, nie wiem, czy tak powinno być, no ale ewidentnie, ewidentnie działa, no nie? Dobra, to jest, czekajcie, bo może być beczka, że zaraz ktoś mi tu dojedzie, raczej nie. Dobra, na live bym już dawno zadał. No i spawn. Dobra, widzowie, przechodzimy do openingu. Dobra, widzowie, krótka taka zmiana. Nie obraźcie się, ale no też no, po prostu muszę czekać, aż mi zostaną nadane nagrody. Więc generalnie w tym odcinku nie będzie openingu, będzie on raczej jutro, czyli w poniedziałek, bo wy to oglądacie w niedzielę. Więc no, mam nadzieję, że się nie obrazicie. No ale co, widzimy się, widzowie, już jutro. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapeczkę, jakiś pozytywny komentarz, bo naprawdę za łapeczkę, widzowie, i tak dalej, fajnie tutaj dają nagrody, no nie? Więc im więcej łapek, tym lepsze nagrody na losowania kolejne, no nie? Wyniki macie również na Discordzie, no i co? Bierzcie udziały, trzymajcie się i was żegnam, widzowie. Żegnam was, widzimy się jutro. Pozdro!